Siemka, witam w kolejnym odcinku Shakes and Fidget, a dzisiaj prawdopodobnie ostatni odcinek Paladyn Challenge. Na początek podziękowania dla wspierających i zaczynamy temat. Także tak jak przed chwilą powiedziałem, ostatni odcineczek prawdopodobnie, zaraz wam powiem czemu, i wyłonimy zwycięzcę konkursu, yy, czyli osoba, która była najbliżej trafienia liczby dni, ile mi zajmie wbicia trzysetnego poziomu, otrzyma nagrodę kodzik na pięćdziesiąt grzyba. I zaraz zobaczymy, kto to był. Najpierw oczywiście trzeba wbić trzysetny poziom. No i pytanie, co się takiego zmieniło, że dzisiaj ten trzysetny poziom wbije aż sześć poziomów. Ostatnio dobiłem poziomów pięć i mówiłem, że tam nic do klikania nie ma. Zresztą sami na tym S F Toolsie widzieliście. Ale co się wydarzyło przełomowego? Trafiłem kluczyk do twierdzy. I generalnie tą twierdzę mogę teraz zrobić całą na raz. Już wam pokazuję na S F Toolsie, jak to wygląda. Patrzcie to. czternaście, dwadzieścia dwa i tak dalej, i tak dalej. I na ostatniego mam dwa procent ponad. Także to jest takie masło. Sobie to przeklikam. Tutaj jeszcze ulepszę sobie te itemy, żeby to procenty troszkę jeszcze podbić, żeby to jeszcze łatwiej poszło. E, tu sobie klikam. Już ogólnie jestem po ławce, po wszystkim. Ogólnie na streamie to, to jest nagrywane. E, I właśnie Typus, za to bardzo dziękuję, tutaj podpowiedział, że to mam do przeklikania. Także no trzeba to przeklikać po prostu. No i co, no przejdziemy chyba tutaj, no będzie dzisiaj tylko dobicie tego trzysetnego poziomu, potem może do elevatora zajrzymy na koniec. No i to będzie właśnie ostatni odcinek z Paladyna. No chyba że tutaj moje obliczenia coś źle poszły, no i albo nie skończę tej twierdzy, albo no tego poziomu nie wbiję. Ale średnio mniej więcej po dwieście milionów expa leci, więc powinienem dobić. Ale zobaczmy. Jak nie, to będę próbował jeszcze z tornada w razie co. Ale zobaczymy, zobaczymy. Także próbujemy, próbujemy. Na razie szósty przeciwnik. dwieście dziewięćdziesiąty siódmy poziom już wjechał. I teraz mag. Czy na maga jest trudniej? No na maga troszkę trudniej mo-, może być paladynem. Chociaż nie powinno być aż takiej tragedii. To są lochy grupowe, także wszyscy biorą udział. dwieście dziewięćdziesiąty ósmy poziom. Pełny ekwipunek, pełny ekwipunek. Tak naprawdę no tutaj to już mnie za bardzo nie interesuje, chociaż no może coś uda się znaleźć jeszcze, żeby te procenty podbić. Ale to już takie bardziej przedłużanie tego odcinka w sumie będzie. Także żeby może nie trwał też trzy minuty, no to sobie podmienimy coś na szybkości. Brońka do maga tysiąc czterysta czterdzieści, też plus dziewiętnaście obrażeń, runka też dosyć spoko. Ale nie ma slota, <clears throat> więc może nie będę brał. I w sumie klikamy dalej, dobra, wywalone. Klikamy, idziemy po swoje, idziemy po swoje, potem trzysetny poziom. Tyle tygodni cierpienia i w końcu się uda. dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć, no to na pewno trzysetny jest. Dwóch przeciwników mamy, także trzysetny poziom to jest już potwierdzone info, proszę Państwa. I rycerz posępnego czerepu, przeciwnik, który da mi trzysetny poziom.
O, chciałbym to tak do-, zobaczyć tą końcówkę. O, tutaj było mega blisko. Dobra, klikamy na pałę. To już mam dosyć tego paladyna, wam powiem. Mamy trzysetny poziom. Udało się. Liczba dni podliczyłem czterdzieści siedem. Zaraz wam pokażę kalendarz jeszcze jako dowód, żeby potwierdzić tutaj datę. Ogólnie to jest też na streamie, więc ludzie tutaj też potwierdzą, bo odcinek dwa dni później wychodzi jak coś. Ale trzysetny poziom mamy. Wierzchołek góry lodowej, proszę bardzo. No i tak, czy będę coś tutaj grał dalej? Nie ma mowy, mam dosyć paladyna. Polecam sobie zagrać samemu, żeby zobaczyć, że faktycznie jest mega różnica w porównaniu z takim Demon Hunterem czy czymś. E, ja tutaj pogram do końca Hellevatora, sobie będę klikał, odcinków już nie będę robił. Ale wiecie, po prostu, żeby gildię to jeszcze jakoś wspomóc, troszkę tutaj tych tokenów nabić. Także tylko tyle. E, I po Hellevatorze stąd uciekam, nie? Bo naprawdę mam dosyć. W sumie tutaj wezmę sobie złote piwka najlepiej, bo to chyba najmocniejszy itemek jest w Hellevatorze. Także poszuk... Oj, skipnąłem, kurde. Akurat mi się dwa razy kliknęło. Ale no, właśnie tak się udało zrobić. Także zaraz przechodzimy też do wygranego tutaj konkursiku. I zobaczymy, kto to wygrał, proszę Państwa. Dobra, mamy złote piwa. Zobaczmy, czy w ogóle coś tutaj pójdzie. Tam parę prób. Okej, dobra, coś tam idzie. Ale czy to idzie szybko, czy nie szybko? Jakoś tam idzie. Dobra, sobie też na tym streamie pewnie doklikam do końca. Już teraz wam nie będę przedłużał. No i dobra, dowód, dowód, że dzisiaj jest data jaka jest. Proszę bardzo, mamy wtorek dwudziestego ósmego maja, tutaj Windowsowo pokazane, dwudziesty ósmy, nic nie jest modyfikowane, na streamie zapis też jest, w razie co, jakby ktoś chciał szukać tego specjalnie, także tam zapraszam. No i dobra, tutaj już wstępnie też sobie sprawdziliśmy, to jest mój filmik, o którym tutaj mówiłem, to jest ten filmik konkursowy. I zaraz będzie jeszcze info o giveawayu, w sumie już jest na kanale, ale zaraz o tym powiem. Także tutaj, kto był najbliżej? czterdzieści siedem dni to trwało ogólnie. I najbliżej był tutaj Piotr Chudziński, czyli P Z. P Z wygrał, gratulacje, zaraz kodzik tutaj przekażę. I tak, pierwsza odpowiedź była siedemdziesiąt dziewięć dni, ale się poprawił. Ja tutaj w film, filmie mówiłem, że jakby ktoś chciał zmienić odpowiedź, to ma napisać po prostu drugi komentarz, żeby nie edytować, bo jak będzie edytowany komentarz, to nie bierze udziału, no bo wtedy wiadomo, ktoś by mógł sobie go zmienić, żeby się dostosować pod wygraną i tam jakoś oszukać. Ale ten komentarz był pisany właśnie tutaj później, jest sortowanie od najnowszych, także później był ten napisany, także wszystko jest legitnie. A tak druga osoba najbliżej, tutaj Kix dał czterdzieści dwa dni, więc to jest różnica pięciu. I kojarzy mi się, że ktoś chyba dał pięćdziesiąt, ale nie jestem pewny.
Nie, chyba nie, także no najbliżej był P Z, także gratulacje. pięćdziesiąt grzyba leci do ciebie. I ogólnie na kanale jest filmik z konkursem, gdzie do wygrania jest sto złotych, także link macie w prawym górnym rogu, tam was odsyłam. No i dzisiaj z Paladyna, i w sumie chyba na zawsze na tym kanale, chociaż nigdy nie mów nigdy, to będzie na tyle. Także dzięki bardzo za oglądanie, do następnego, siemano.